Feruz jaki odjebał beat. To jest głowa mała. Stopson w roli romantyka. Romeo, gdzie jest twoja Julia? Ta, ta. Kiedy to nagram, domyślisz się, że to jest do ciebie. Taka jest prawda, ty myśli, muszę wyjebać siebie. Nie potrzebuję farta, by poczuć, co to szczęście. Ty działasz jak magia, każde słowo to zaklęcie. Szkoda, że nie chcesz więcej, na przykład kogoś obok. Nawet twe wady są piękne, jebany oksymoron. Naprawdę dałbym ci wiele, byłbym twoją podporą. Jak coś to zawsze jestem, więc śmiało wołaj o pomoc. Nie próbuj tego pojąć, to dziwne uczucie. Słabi się ponoć go boją, wolą po prostu uciec. Chcę być twoją ochroną, kiedy odczuwasz smutek. A ty tak samo moją, jak gonią mnie sprawy trudne. Życie jest zbyt za krótkie, by wiecznie było to samo. Chyba cię nie opuszczę, choć nie chcę na drodze stanąć. Wiem, że ze mnie głupiec, bo więcej niż głowę całą straciłem na twoim punkcie. A ci się opłacało? Dałbym ci wiele, wszystko co mogę, bo to co we mnie się skupia na tobie. Jesteś mym tlenem, moim nałogiem. Chcę tylko ciebie, weź pokaż mi drogę. Dałbym ci wiele, wszystko co mogę, bo to co we mnie się skupia na tobie. Jesteś mym tlenem, moim nałogiem. Chcę tylko ciebie, weź pokaż mi drogę. Kiedy to nagram, pewnie się tylko uśmiechniesz. To mi wystarcza na siłę, nic więcej nie chcę. Nic nie wymagam, odkładam tą całą presję. Uśmiechaj się nadal, jeszcze pogadam, co w tobie piękne jest. Po prostu jaka jesteś, więc się nie zmieniaj. No chyba że na lepsze lecz, lepszej chyba nie ma. Taki bezsens, wiesz, bez ciebie jest nieraz. To mi dyktuje serce sens, już dawno przepadł. Kiedy popadam w letarg, się biję sam z myślami. Wtedy odpalam skręta, a myślę co między nami. Czy to jest jakaś chemia, czy to po prostu nawyk. I nie ma na co czekać, bo odpowiedź dobrze znamy. Co ja zakochany? W sumie nie wiem sam już. Się znalazł romantyk w oryginalnym wydaniu. Chcesz, kupię ci kwiaty, a ty jak nie masz planów, chodź do mnie, pogadamy trochę bo paragramów. Chodź do mnie, pogadamy trochę bo paragramów. Gramów. Dałbym ci wiele, wszystko co mogę, bo to co we mnie się skupia na tobie. Jesteś mym tlenem, moim nałogiem. Chcę tylko ciebie, weź pokaż mi drogę. Dałbym ci wiele, wszystko co mogę, bo to co we mnie się skupia na tobie. Jesteś mym tlenem, moim nałogiem. Chcę tylko ciebie, weź pokaż mi drogę.